Witam wszystkich i zapraszam na mój kanał. Dzisiaj zagłębimy się w starożytną filozofię stoicyzmu i zbadamy siedem oznak osoby, która cię wykorzystuje i nie dba o ciebie, potężne ramy radzenia sobie z życiowymi wyzwaniami i rozwijania wewnętrznego spokoju. Możesz być zaskoczony, gdy dowiesz się, że zasady stoickie są dziś tak samo aktualne, jak tysiące lat temu. Kluczem jest utrzymywanie kontaktu tylko z tymi ludźmi, którzy cię uwznioślają, których obecność przywołuje twoje najlepsze cechy. Epiktet, jak często miałeś do czynienia z gorzką świadomością zdrady ze strony kogoś, kogo uważałeś za bliską ci osobę. Świat jest niestety pełen masek przyjaźni, za którymi czai się chęć wykorzystania cię w tym filmie. Porozmawiamy o cienkiej granicy między prawdziwą przyjaźnią a związkami, w sercu których leży chęć uzyskania osobistych korzyści, ujawniając pewne oznaki, że ktoś wykorzystuje cię nie dla przyjaźni, ale dla własnych egoistycznych celów. Porozmawiamy o cienkiej granicy między prawdziwą przyjaźnią a związkami, w sercu których leży chęć uzyskania osobistych korzyści, ujawniając pewne oznaki, że ktoś wykorzystuje cię nie dla przyjaźni, ale dla własnych egoistycznych celów. Zasady stoicyzmu z jego naciskiem na wewnętrzną harmonię i zrozumienie natury relacji międzyludzkich oferują nam cenny zestaw narzędzi do rozróżniania prawdziwych i fałszywych przyjaźni, opartych na szacunku, wsparciu i zrozumieniu, a nie na wzajemnych korzyściach. W tej podróży samopoznania i rozwoju osobistego zbadamy, w jaki sposób starożytne lekcje mogą pomóc nam rozpoznać niezdrowe relacje i utrzymać nasz wewnętrzny świat w nienaruszonym stanie pomimo zewnętrznych okoliczności. Okoliczności dołącz do nas, aby odkryć głębokie lekcje stoicyzmu i zastosować je do współczesnych wyzwań związanych z relacjami międzyludzkimi. Subskrybuj i aktywuj powiadomienia, aby nie przegapić naszego zanurzenia się w świat filozofii behawioralnej i emocjonalnej w celu zrozumienia praw rządzących naszymi interakcjami. Twój udział jest niezbędny w tym ciągłym procesie poszukiwania wiedzy i samodoskonalenia. Razem możemy nauczyć się cenić prawdziwe, głębokie relacje zbudowane na wzajemnym szacunku i prawdziwej trosce o siebie nawzajem. Pierwszy sygnał poczucia winy – podstęp i manipulacja. Pierwszym sygnałem, że możesz spotkać się z wykorzystywaniem i manipulacją, jest poczucie winy podszyte zręcznymi technikami manipulacji. Zastanów się nad sytuacjami, w których zostałeś postawiony przed wyborem manipulowania twoimi uczuciami, na przykład za pomocą następujących zwrotów. Gdyby naprawdę ci zależało, to byś to zrobił. Lub przecież mam z tobą do czynienia, to takie trudne. Zrób to.
Dla mnie za tymi słowami kryje się sztuka manipulacji, podszywająca się pod troskę i zaangażowanie. Zadaj sobie pytanie, dlaczego twoja życzliwość i współczucie mają stać się bronią przeciwko tobie? To nie tylko wpychanie cię w niewygodne sytuacje, ale celowe podkopywanie twojej samooceny i zaufania do własnych uczuć. Takie zachowanie jest powolną trucizną, która zużywa się, pozostawiając cię w poczuciu bezradności w tym momencie. Stoicyzm oferuje nam cenną lekcję siły woli i samokontroli. Marek Aureliusz powiedział, że masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Uświadom to sobie, a znajdziesz siłę. Te słowa przypominają nam, że nasz wewnętrzny świat i nasza zdolność do... Kiedy zostaniesz skonfrontowany z taktyką S B, pamiętaj, że masz pełne prawo wyznaczyć swoje granice i powiedzieć nie. Nie jest to akt buntu, ale akt szacunku dla samego siebie i troski o własne dobro, mówiąc, jestem wart więcej. Nie tylko chronisz swoją przestrzeń emocjonalną, ale otwierasz drogę do zdrowszego związku, w którym szacunek i zrozumienie są podstawą, a nie manipulacja i poczucie winy. Ostatecznie pragnienie takiego związku, w którym twój wewnętrzny świat jest szanowany i doceniany, to nic innego jak dążenie do życia godnego filozofii stoicyzmu jest drogą do harmonii, w której każdy z nas jest w stanie stawić czoła przeciwnościom losu z godnością i niezłomnością, wzmocnioną świadomością, że nasza wewnętrzna siła i szacunek do samego siebie jest czymś w rodzaju sygnału selektywnej dostępności. Drugim sygnałem toksycznego związku jest selektywna dostępność, która zakłóca naturalny rytm komunikacji w zdrowym związku. Podobnie jak w muzyce, istnieje harmonia dawania i otrzymywania. Zawsze jesteś tam dla innych, gotowy słuchać, pomagać i wspierać. Ale kiedy sam potrzebujesz wsparcia, twoje prośby giną w eterze. Twoje wiadomości i telefony pozostają bez odpowiedzi, a twoje potrzeby są ignorowane, jeśli nadejdzie odpowiedź. Często rozprasza to i odciąga rozmowę od twoich uczuć i potrzeb. Selektywna dostępność jest wyraźnym wskaźnikiem niezrównoważonej relacji. To krzyk, że zainwestowałeś więcej niż otrzymałeś w zamian, to gorzka pigułka do przełknięcia, ale to właśnie ona napędza nas do działania. Stoicyzm uczy nas znaczenia samowystarczalności i wyznaczania granic. Jak powiedział Seneka, nasze życie jest wynikiem naszych myśli w kontekście relacji. Oznacza to, że mamy moc nie tylko do odwzajemnienia się, ale także do podjęcia kroków w celu ochrony własnego dobrobytu. W obliczu selektywnej dostępności musimy zadać sobie pytania o nasze własne granice i ile jesteśmy gotowi poświęcić dla kogoś, kto nie jest skłonny zrobić tego samego dla nas.
Musimy zadać sobie pytanie, czy nasze relacje są zbudowane na wzajemnym szacunku, czy też jesteśmy tylko wygodą dla innych. Prawdziwe relacje wymagają wzajemnego wkładu, wzajemnej troski i szacunku. Jeśli zauważysz, że twoje wysiłki, czas i emocje są brane za pewnik, być może nadszedł czas na ponowną ocenę. Jeśli okaże się, że twoje wysiłki, czas i emocje są brane za pewnik, być może nadszedł czas, aby ponownie ocenić związek i być może znaleźć odwagę, aby odejść w poszukiwaniu zdrowszego związku, w którym twój wkład jest ceniony, a wzajemność jest normą, a nie wyjątkiem. Nigdy nie jest to łatwa decyzja, ale otwiera drzwi do budowania zdrowego i zrównoważonego związku, w którym twoje uczucia, potrzeby i granice są szanowane. To właśnie ten rodzaj relacji ostatecznie wzbogaca nasze życie, przynosząc prawdziwą satysfakcję i harmonię, do której dążą stoicy. Trzecim sygnałem uporczywego braku szacunku jest sytuacja, w której szacunek staje się rzadkim gost, a jego brak w tym złożonym balansie relacji międzyludzkich, w którym każdy krok i ruch musi być synchronizowany. Brak szacunku niedopasowanie jest nieosiągalne. Wyobraź sobie związek, w którym twoje ja jest systematycznie ignorowane, twoje plany, uczucia i czas nie mają znaczenia. Jakie to uczucie, gdy w ostatniej chwili wszystkie twoje oczekiwania zostają zrujnowane z powodu drugiej osoby? A takie systematyczne zaniedbywanie nie jest tylko błędem lub zapomnieniem, ale jest sygnałem ostrzegawczym o dysfunkcji twojego związku. Szacunek jest fundamentem, na którym budowane są silne i zdrowe relacje. To coś więcej niż tylko uprzejmość, to uznanie równości i znaczenia drugiej osoby, gdy ktoś konsekwentnie stawia swoje potrzeby ponad twoje. To nie tylko egoizm, to kryształowy sygnał, że w tym związku nie jesteś partnerem, ale tylko starą opcją. Mądrość stoików oferuje nam lekcję szacunku dla nas samych, zaczyna się od wewnętrznego spokoju i samodyscypliny. Marek Aureliusz pisał o znaczeniu bycia niezłomnym w obliczu zewnętrznych okoliczności, przypominając nam, że nasz wewnętrzny świat jest fortecą, której nie można szturmować bez naszej zgody. Więc co zrobić, gdy szacunek jest pomijany w twoim związku? Pierwszym krokiem jest rozpoznanie tego problemu i uświadomienie sobie własnej wartości. Ważne jest, aby zrozumieć, że prawdziwe relacje wzbogacają nas, a nie zubożają. To zrozumienie daje nam siłę, aby stanąć w obronie naszych praw. Refleksja nad własną wartością i wyznaczanie granic.
To nie tylko akt szacunku dla samego siebie, to droga do relacji, w której twoje wewnętrzne światło jest rozpoznawane i doceniane. Ostatecznie kwestia szacunku jest kwestią wzajemności i tego, czy twój związek jest zbudowany na równości, wsparciu i prawdziwym zainteresowaniu sobą nawzajem. W tym kontekście stoicyzm przypomina nam o znaczeniu samokontroli i zdolności widzenia poza chwilowymi emocjami, co pozwala nam budować i utrzymywać relacje. Filozofia oparta na głębokim wzajemnym szacunku i zrozumieniu jest praktycznym narzędziem do tworzenia zdrowych i satysfakcjonujących relacji, w których każda osoba jest ceniona za to, kim jest. Zrozumienie, że szacunek nie jest darem, ale jest dany w każdej relacji, prowadzi do uświadomienia sobie, że bez niego związek traci swoją istotę. Budzi w nas nie tylko pragnienie bycia szanowanym, ale także pragnienie szanowania innych, odzwierciedlając podstawowe zasady stoicyzmu dotyczące równowagi. Szacunek dla samego siebie, uwaga na wewnętrzny świat. Osoby proces ustalania granic i żądania szacunku w relacjach nie jest jedną i tą samą rzeczą. Szacunek w relacjach nie jest jednodniowym maratonem, ale ciągłą pracą nad sobą i naszymi relacjami, która wymaga otwartości, uczciwości i chęci do zmiany. Musimy być przygotowani nie tylko na proszenie o szacunek, ale także na oferowanie go, tworząc podstawę zdrowych i wzajemnie szanujących się relacji w obliczu ciągłego braku szacunku. Ważne jest, aby nie tracić wiary w siebie i nasze zasady. Stoicyzm przypomina nam, że ważne jest, aby zachować naszą wewnętrzną integralność i nie pozwolić, aby okoliczności determinowały nasze poczucie siebie. Jest drogą do wewnętrznej harmonii, w której szacunek dla siebie i innych staje się podstawą interakcji. Ostatecznie, badanie naszych własnych relacji pod kątem szacunku pozwala nam tylko zidentyfikować i utrzymać relacje, które przynoszą radość i spełnienie. Jest to droga do stania się najlepszą wersją nas samych, aby otworzyć nasz wewnętrzny świat na głębokie i znaczące związki, w których każda osoba jest ceniona i kochana za to, kim jest. Tak więc stoicyzm nie tylko dostarcza nam narzędzia do sprostania wyzwaniom w życiu codziennym. Każda przeszkoda staje się okazją do rozwoju, a każda lekcja szansą na stanie się mądrzejszą i bardziej zrównoważoną osobą. Czwarty sygnał powierzchowne zbliżenie. Czwarty sygnał, który może ujawnić brak głębi. W związku wydaje się być tylko szumem słów, bez iskry prawdziwego zrozumienia, jak taniec na cienkim lodzie, gdzie każdy krok może prowadzić do upadku w otchłań niezrozumienia. Nie ma nic gorszego niż uczucie samotności stojąc pośród hałaśliwego tłumu.
Spotkania pełne pustych rozmów o pogodzie, najnowszych wiadomościach czy banalnym życiu codziennym mogą zamienić się w niekończący się cykl, w którym iskra prawdziwego zainteresowania i wzajemnego zrozumienia nigdy nie zostaje rozpalona. Relacje te przypominają sztukę teatralną, w której aktorzy nie są w stanie wyjść poza swoje role, pozostawiając cię jako widza oglądającego niekończące się powtarzanie tych samych scen. Dlaczego zgadzamy się na taką powierzchowność? Ale stoicyzm uczy nas cenić cechy naszych wewnętrznych doświadczeń i relacji ponad zewnętrzną iluzję bliskości. Jak powiedział Seneka, cierpimy bardziej z powodu wyobraźni niż rzeczywistości. I to właśnie nasza wyobraźnia o głębokich i znaczących związkach często skłania nas do poszukiwania głębszego znaczenia w relacjach. Więc uznanie powierzchowności związków nie jest osądem, ale raczej wezwaniem do działania. Jest to moment, aby zadać sobie pytanie, czy jesteś gotowy na głębszy poziom relacji? Czy jesteś gotów zaakceptować ryzyko bycia bezbronnym w poszukiwaniu prawdziwego znaczenia? Ryzyko bycia bezbronnym w poszukiwaniu prawdziwej intymności, gdzie twoje nadzieje i obawy będą bezpieczne w poszukiwaniu autentycznych relacji. Ważne jest, aby pamiętać, że głębia związku nie polega na liczbie słów, ale na zdolności do zrozumienia siebie nawzajem na głębszym poziomie. Stoicyzm przypomina nam o wartości samoświadomości i szczerości w związkach. Kiedy zaczynamy doceniać te cechy w sobie, stajemy się bardziej otwarci na prawdziwe, głębokie związki, które wzbogacają nasze życie i nadają mu prawdziwy sens, w końcu odwaga, by szukać prawdziwej intymności. Zasługujemy na związek, w którym nie tylko słyszymy, ale jesteśmy słyszani, gdzie nasze najgłębsze marzenia i lęki mogą być dzielone bez obawy, że zostaną źle zrozumiane. Jest to związek, w którym każda wymiana opinii i uczuć wzbogaca, pogłębia zrozumienie i tworzy trwałą więź. W tym kontekście stoicyzm oferuje nam życic o samowystarczalności i znaczeniu samowystarczalności dla naszego szczęścia i spełnienia. Prawdziwe szczęście wynika z naszego wewnętrznego świata i zdolności do nawiązywania głębokich, znaczących połączeń. Stoicy uczą nas, że szczęście jest wynikiem naszego stosunku do życia, naszej zdolności do akceptowania rzeczywistości taką, jaka jest i znajdowania radości w autentycznych interakcjach międzyludzkich, więc wezwanie do głębokiego związku jest również podróżą do samopoznania, w której każde spotkanie oraz każda rozmowa może być krokiem w kierunku zrozumienia siebie i otaczającego nas świata. Kiedy zaczynamy doceniać głębię i szczerość w relacjach, Otwieramy drzwi do świata, w którym każda interakcja ma potencjał wzrostu i rozwoju. I tak droga do głębokich relacji jest jedną z możliwych rozczarowań, ale jak mówi nam stoicyzm. Jest to szansa, aby nauczyć się doceniać chwile prawdziwego zrozumienia i wzajemnego wsparcia, które sprawiają, że nasze życie jest bogatsze i pełniejsze. Ostatecznie dążenie do głębokiej więzi jest uznaniem, że wszyscy jesteśmy razem. Częścią większego, złożonego i wspaniałego świata, relacji międzyludzkich, jest uświadomienie sobie, że każde spotkanie, każde słowo i każda chwila ma znaczenie, tworząc wzorce w tkance naszego wspólnego życia i kiedy znajdujemy tych, z którymi możemy się tym podzielić. Piątym sygnałem, który ujawnia brak wsparcia w związkach, jest brak wsparcia w kluczowych momentach życia. Często cenimy sobie łatwe i przyjemne chwile towarzystwa, zapominając, że prawdziwa siła więzi jest testowana w czasach przeciwności losu, gdy w obliczu trudności bliscy znikają, pozostawiając za sobą tylko cień, co otwiera nam oczy na prawdziwą głębię naszych relacji. Kiedy stajesz w obliczu kryzysu i szukasz wsparcia zamiast ciepłej dłoni i słów pocieszenia, znajdujesz pustkę tam, gdzie spodziewałeś się znaleźć przyjaciela. Twoje apele o pomoc spotykają się z chłodem i obojętnością, a twoje cierpienie wydaje się być nieznośnym ciężarem dla innych. Ta cisza, w której powinny być słowa wsparcia, staje się ogłuszająca, podkreślając obojętność, która może zranić głębiej niż jakiekolwiek ostre słowo. W obliczu tak bolesnej rzeczywistości ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że relacje, w których nie ma wsparcia w trudnych chwilach, są bardzo trudne. Stoicyzm uczy nas doceniać nie tylko zewnętrzne przejawy przyjaźni, ale także wewnętrzną siłę, która pozwala nam przetrwać nawet wtedy, gdy jesteśmy sami. Jak powiedział Marek Aureliusz, prawdziwe szczęście jest w nas i nie powinno zależeć od wsparcia innych. Ta świadomość wzywa nas nie tylko do ponownego przemyślenia naszych obecnych relacji, ale także do świeżego spojrzenia na to, jak wybieramy najbliższe nam osoby. Ważne jest, aby zadać sobie pytanie, kto jest przy mnie, gdy życie staje się trudne? Kto jest gotowy nie tylko dzielić się radością, ale także pomagać? Odpowiedzi na te pytania pomogą nam znaleźć prawdziwych przyjaciół, którzy pomogą nam przejść przez każde życiowe wyzwanie. Tom po głębokiej wzajemnej sympatii i szacunku.
Tak więc w tej podróży samorozwoju i znajdowania głębokich relacji ważne jest, aby pamiętać, że prawdziwa wartość związków nie polega na ilości czasu spędzonego razem, ale na jakości wzajemnego wsparcia i zrozumienia, szukać tych, którzy będą przy nas nie tylko w chwilach szczęścia, ale także w trudnych czasach. To właśnie pomoże nam stać się najlepszą wersją nas samych. Szósty sygnał, którym jesteś. Jesteś wykorzystywany jako środek do celu. Szóstym sygnałem trudności w związku jest poczucie, że jesteś wykorzystywany jako środek do czyichś celów. Jesteś ceniony jako osoba. Dzieje się tak, gdy twoja rola i wkład w związek są aktywowane tylko wtedy, gdy jest to konieczne, zamieniając cię w narzędzie w czyichś rękach, które jest wykorzystywane. Wyobraź sobie sytuację, w której zawsze jesteś pod telefonem, gotowy przyjść na ratunek, zaoferować poradę lub wsparcie. Ale gdy tylko role się zmieniają i sam potrzebujesz wsparcia, wokół ciebie panuje głęboka cisza. Twoje apele pozostają bez odpowiedzi. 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 Twoje wołania pozostają bez odpowiedzi i bez odzewu. To sprawia, że zastanawiasz się, czy naprawdę jesteś na cenzurowanym za życie, czy za zdradę tych, którym bezwarunkowo pomogłeś. To jest moment, w którym staje się jasne, że związek, który wydawał się silny, był w rzeczywistości zbudowany na jednostronnym zysku, gdzie działałeś jako zasób, a nie równy partner. Stoicyzm wzywa nas do samowystarczalności i do jakości wzajemnego szacunku i wsparcia. Jak powiedział Ekt, ważne jest, aby odróżnić to, co zależy od nas, a co nie. Oznacza to, że musimy skupić się na utrzymaniu naszej wewnętrznej godności i nie pozwolić, aby okoliczności zewnętrzne określały naszą wartość. Uświadomienie sobie, że związek był nierówny, jest ważnym krokiem w kierunku emocjonalnego uzdrowienia i budowania zdrowszych relacji. Jest to czas na ponowne przemyślenie naszych granic i określenie, które relacje są naprawdę satysfakcjonujące i wzbogacają życie wzajemną opieką i wsparciem. Świadomość własnej wartości i wyznaczanie jasnych granic w relacjach nie tylko promuje rozwój osobisty, ale także prowadzi do tworzenia głębokich relacji opartych na wzajemnym szacunku. Każdy uczestnik jest ceniony za swoją wyjątkowość, a nie przydatność w procesie.
Uczymy się odróżniać prawdziwe relacje od tych opartych na jednostronnym zysku, zmierzając w kierunku zdrowszych i bardziej zrównoważonych interakcji. Siódmy sygnał – brak szczegółowego zainteresowania sobą. Siódmym sygnałem wskazującym na problemy w relacjach jest brak szczegółowego zainteresowania sobą. Interakcje wypełnione prawdziwą troską sprawiają, że relacje są zdrowsze i bardziej zrównoważone. Kiedy dzielicie się czymś ważnym i jesteście dla siebie nawzajem w chwilach słabości, jest to dwukierunkowa droga, na której obaj uczestnicy inwestują w relacje tyle, ile otrzymują w zamian. Jednak kiedy ta wzajemność zanika, pozostawiając miejsce na jednostronną uwagę, relacja traci swoją głębię. Czasami może się okazać, że wasze rozmowy nie wykraczają poza powierzchowne tematy, a twoja obecność jest ceniona tylko w kontekście użyteczności. W takich chwilach zaczynasz czuć się jak lustro odbijające drugą osobę. Stoicyzm uczy nas doceniać głębię naszych relacji i znajdować równowagę między dawaniem i otrzymywaniem. Filozofia stoicyzmu sugeruje związek oparty na wzajemnym szacunku, zainteresowaniu i wsparciu, w którym każda ze stron jest aktywnie zaangażowana w życie drugiej osoby, ceniąc ją za jej wewnętrzne cechy, a nie za korzyści. Uznanie braku prawdziwego osobistego zainteresowania w związku jest wyzwaniem, które wymaga od nas ponownej oceny własnych oczekiwań i granic. Jest to moment, w którym musimy ponownie ocenić własne oczekiwania i granice. Tam, gdzie moje ja nie jest cenione, odpowiedź na to pytanie może prowadzić do trudnych, ale koniecznych zmian w życiu, mających na celu znalezienie i stworzenie relacji, w której twoja tożsamość jest w centrum uwagi, a nie na peryferiach czyichś zainteresowań. Stoicyzm przypomina nam o znaczeniu szacunku dla samego siebie i wewnętrznej sile, aby potwierdzić nasze granice i szukać relacji, w której wzajemność i szacunek są podstawowymi zasadami. Ostatecznie zrozumienie swojej wartości i poszukiwanie relacji opartych na głębokim interesie własnym i wzajemnej trosce prowadzi do szczęśliwszego i bardziej harmonijnego życia. Ta podróż odkrywania siebie i prawdziwego uświadomienia sobie, że zasługujesz na to, by nie być tylko figurantem w czyimś życiu, ale istotą ludzką. Twoje uczucia i doświadczenia odbijają się echem i są wspierane. Wniosek z tej podróży w głąb ludzkich relacji podkreśla fundamentalną prawdę. Każdy zasługuje na to, by być w relacjach opartych na wzajemnym szacunku.
Jeśli ta myśl rezonowała z Twoim sercem, jeśli ta myśl odbiła się echem w Twoim sercu, zapraszamy Cię do stania się częścią naszej społeczności poświęconej studiowaniu stoicyzmu i jego zastosowaniu w życiu w celu poprawy interakcji międzyludzkich. Twój wkład i uczestnictwo są niezbędne w naszym wspólnym dążeniu do odkrycia i zrozumienia wzorców leżących u podstaw naszych relacji z innymi. Pamiętaj, że prawdziwe, głębokie i zdrowe relacje są zbudowane na kamieniach węgielnych wzajemnego szacunku i introspekcji. Świadomość, zgłębianie tej zasady pozwala nam tworzyć i wzmacniać więzi, które przynoszą radosne spełnienie i satysfakcję. Związki, które przynoszą radość i spełnienie nie tylko nam samym, ale także tym, którzy nas otaczają. Dziękujemy za przyłączenie się do nas w tym badaniu. Kontynuujmy razem podróż odkrywania siebie.